A srebro w ostatnich dniach znowu mocno zwyżkuje, więc tak sobie pomyślałem, że może warto by było wydobyć go tu w warsztacie trochę więcej, sprzedać po dobrych cenach, no i wymienić na to czterodziewiątkowe czyste w postaci jakiejś monety. A że na złomowiskach ostatnio słabo, bo <laughs> napadało dużo śniegu, zobaczcie, tylko taka mała reklamówka z ostatnich paru dni, dlatego postanowiłem przejrzeć wszystkie swoje złomowe graty, które zalegają mi w warsztacie, wyjąć z nich to, co srebro zawierać może, no i dorzucić do depozytu. A ten przegląd zaczynam od razu od tej reklamówki z ostatnich złomowych poszukiwań. Jak widzicie, niewiele tego, ale wpadły trzy dławiki z lamp ulicznych. Tu będzie miedziucha do mojego depozytu w drodze do jednej tony. Tutaj są stare wtyki z mosiądzem w środku, no i aluminium oczywiście. Tu jakieś drobiazgi, z których też mosiądz i miedź do wydobycia. Jakaś płytka elektroniczna z dekodera bodajże. No i tutaj też resztki przełączników i styczników, w których też przebłyskuje srebro. Także to od razu na oddzielną kubkę. No i zaraz tam będę dokładał wszystko to, co wcześniej znalazłem i srebro zawierać może. A że jest koniec miesiąca, to też otworzę zaległą paczkę od Mateusza, która stoi już jakiś czas. Także zobaczymy, co jest w środku. No i pokażę Wam, tak jak obiecałem, zmiany, jakie zaszły w schronie. A od ostatniego razu w schronie trochę się zmieniło. Poprzednio pokazywałem Wam, że położyłem wykładzinę i wstawiłem swoje stare meble, które jeszcze wymagają odświeżenia, ale chyba poczekam już z tym do wiosny. Teraz dołożyłem tą ostatnią warstwę paneli wygłuszających, tu przy wykładzinie właśnie przy podłodze, bo tego nie było. Teraz już są przyklejone na gotowo. Spiąłem całą elektrykę gniazd, bo gniazda nie były podłączone pod bezpiecznik, teraz już są i działają. Też mam rozdzielony internet, ponieważ tu miałem jeden przewód, ten długi, z którym biegałem a to do schronu, a to do warsztatu, ale teraz jest podpięty już na stałe do switcha, bo kupiłem takiego switcha, który rozdzieli mi sygnał. Także to też już jest działające. Przewody oczywiście będą pochowane, jak będę wykańczał tę ścianę, ale to jeszcze trochę. No i jest telewizor. Telewizor pochodzi z wymiany, bo kupiłem nowy telewizor do domu, bo tak postanowiliśmy, żeby kupić większy, a ta 50, 50 cali zawisł właśnie tutaj, no i też działa, <laughs> prąd działa, internet działa, wszystko działa. A z drugiej strony wisi na całej ścianie zasłona. Zasłona taka też w jasnych, siwych kolorach, takich no, grafitowych, ale troszkę przełamuje tutaj ten taki siwy ogólny ton. Bo jak widzicie, ta ściana jest dużo ciemniejsza niż ta teraz, gdzie wisi zasłona.
No i pamiętacie, w którymś z odcinków pytałem Was o taką tubę kartonową, długą. Pytałem, czy zgadniecie, co w niej jest. Nie, nie było tam fototapety, nie było green screena, po prostu w tej tubie przyjechał karnisz, na którym teraz właśnie ta zasłona wisi. Tak to się prezentuje, naprawdę nabiera to świetnego wyglądu. Jeszcze jak te dwie ściany wykończę panelami, tak jak sobie to zaplanowałem, zaprojektowałem, to tutaj naprawdę będzie świetnie. No i jeszcze sufit. Sufit, jeszcze myślę, może go zostawię takiego jak jest, albo przykleję tam też takie cienkie, 1-centymetrowe właśnie panele wygłuszające. No ale posłuchajcie tego głosu mojego, jak teraz brzmi, ten dźwięk się nie rozchodzi, chociaż nie jest idealnie, bo jeszcze od tych gołych ścian się trochę, no i sufitu trochę odbija. Ale tak to wygląda teraz. No i po podłączeniu małego grzejniczka, tutaj w 5 minut robi się naprawdę ciepło i już posiadówki tutaj <laughs> miałem i naprawdę jest bardzo fajnie i przyjemnie. Oczywiście jeszcze wjadą małe mebelki, takie wąskie. Tam na pewno będzie jakaś szafka pod jakieś nagłośnienie, tu na pewno będzie szafka na trofea, szafka bardziej półka. Tam zobaczymy, no ale mi się podoba i naprawdę jest świetnie, a przy włączeniu właśnie małego źródła ogrzewania momentalnie się to nagrzewa. Pomieszczenie nie jest wysokie, bo to jest raptem 2 metry, ale wystarczy. No i powiedzcie mi, czy warto sobie z takiego piwnicznego pomieszczenia zrobić taką, no jak wcześniej mówiłem, męską gawrę, pokój spotkań, czy nawet jakiś gaming room. No można. I muszę wam powiedzieć, że to nie jest jakiś wielki nakład finansowy. No patrząc po tym wszystkim, no myślę, że spokojnie 2000 mnie to do tej pory nie kosztowało. Oczywiście mając jakiś telewizor z wymiany, stare swoje meble, no ale nawet gdyby chciał to kupić gdzieś na targu staroci, wiadomo, na różnych takich giełdach można kupić taniej. No i mi się to podoba. No i mam nadzieję, że kolejny live będzie już właśnie z tego miejsca. No dobra, wracamy do złomowych gratów. Ok, przeszukałem wszystko, co miałem i tyle urządzeń z potencjalną zawartością srebra znalazłem. Przekaźniki, styczniki, wyłączniki, no jest wszystko, gdzie można szukać srebra. No i to srebro już widać na pierwszy rzut oka, a także miedziuchę. Zobaczcie, takie ładne uzwojenia w środku. No i też są, widać jakieś styki i one zapewne będą srebrne. Niektóre do odpalenia, niektóre do wybicia, niektóre do odcięcia. No ale na pewno coś się uzbiera. Zaraz to wszystko zważę. No i zobaczymy, ile tego jest i na ile srebra będzie można z tego liczyć. Zaraz wrzucę to w torbę, na wagę, no i w kolejnych dniach będę powoli, powoli to sobie wszystko odzyskiwał, odpalał, wybijał, odcinał, no i oczywiście będę też aktualizował, bo na raz nie da rady tego zrobić. Teraz chciałem właśnie zobaczyć, ile tego mam, Ale wiecie co? Bardzo mnie interesuje ten wyłącznik, taki wielki i ciężki. Ja go sobie szybko na waszych oczach rozkręcę, bo czasami w tych starych nie ma żadnego ciekawego wnętrza, ale tutaj jest ciekawe wnętrze. I tutaj przypuszczam, że będą naprawdę bardzo fajne srebrne groszki. No ale to zobaczymy. A może wiecie co? Ja go sobie szybko rozkręcę, bo jestem naprawdę bardzo ciekawy, jakie i o ile te styki w środku są. Spakowałem wszystko do torby, żeby wrzucić to w jednej partii na wagę, a teraz szybko rozkręcę tego gościa. Tu obudowa dość dużo waży, no ale chcę zobaczyć tak na szybko, czy tam w środku będzie jakieś fajne srebro. Zapewne tak, ale wiecie, jak to jest w tych starych urządzeniach, że można się pomylić. Śrubki się dość szybko rozkręcają, więc zaraz będziemy mieli to na wierzchu. Jeszcze jedna tutaj. Ok, to aluminium, a reszta stalowa. O, dobra, wyszło. No i dobrze by było go jakoś rozkręcić. Jeszcze muszę wam się przyznać, że takiego nie miałem okazji rozkładać. Były inne, podobne, ale nie takie. Dobra, muszę wziąć kombinerki i rozkręcić go chyba tutaj na pół. Powinno też pójść szybko, bo nie jest mocno zardzewiały. Palcami można odkręcić. Dobra, poszło. Czy zejdzie? Zeszło. I teraz powinien się rozejść na sekcję. No i dobra. O, rozeszło się i wystrzeliło. Dobra, coś mi chyba spadło, ale chyba nic cennego. Dobra, zobaczmy tutaj. No kurczę, pełne grochy. Tu są duże, pełne grochy. To są chyba te przełączniki najbogatsze w zasoby srebra. I tu zobaczcie ten styk. No ogromny. Zaraz to sprawdzę. Zaraz to sprawdzę od tej strony cieczą probierczą. Ale ja już widzę, że to jest sreberko i to dobrej jakości. No ale dla zasady sprawdzam. Sprawdzam od tej tylnej strony, żeby zobaczyć. Oczywiście to jest pełny styk wprasowany właśnie w tą blaszkę i to jest mosiądz zapewne.
Tak jest. Blaszka jest mosiężna, a styk, ten groszek jest srebrny i to bardzo cieszy. Tu sobie go troszkę przetarłem. Zobaczmy z tej strony. No oczywiście, że tak. Zobaczcie, jak kolor szybko się zmienia. Także świetnie. Z tych będzie sporo tych grochów i duże grochy. Także świetnie. Gdzie ja mam zatyczkę? Tu jest zatyczka od cieczy. Świetna sprawa. Dobra, rozkładam go do reszty. Sprężynki strzelają. Bardzo ładnie wychodzi to wszystko. Dobra, pilnik odkładam. Świetna sprawa. No i tak jak powiedziałem, ja będę chciał to sreberko sobie wydobyć z tych wszystkich urządzeń. Myślę, że parę dni mi się z tym zejdzie, ale chcę to wszystko wydobyć i sprzedać. Dlaczego sprzedać? No dlatego, że w tej chwili nawet za to techniczne srebro, jak to się nazywa, dostanę więcej niż wcześniej. I jeszcze nie wiem w jakim stanie, czy będę chciał to przetopić, czy po prostu jako styki, jako same groszki. Jeszcze to przemyślę, ale będę chciał to wszystko zebrać, wysłać właśnie z chęcią sprzedaży i w to miejsce kupić takie czyste srebro, no mówię, w postaci jakiejś monety srebrnej, żeby po prostu srebro wymienić na srebro. Nawet jak miałbym dopłacić, to i tak to będzie taniej, mówiąc też o tym odpalonym srebrze, no bo ono praktycznie jest za darmo, no, albo bardzo tanio, <laughs> o, tak bym to powiedział. Zresztą zaraz wrzucę to wszystko na wagę, no i zobaczycie, ile mnie to kosztowało, płacąc 2,50 za kilogram. Także no na pewno to będzie dużo taniej niż kupując zwykłe srebro. Dobra, to mam styki oddzielone, czy wszystkie? Wszystkie. Zaraz złom wrzucę do tej i zważę to wszystko razem, chociaż ten wyłącznik dostałem akurat od widza, no ale nawet niechby. Dobra, ogarnięte. Wrzucę to na wierzch wszystko i zaraz ważę, przeliczam po 2,50, no a później zobaczymy, ile to wszystko będzie warte. Obudowę też wezmę. Styki wrzucę tutaj, ale chyba jeden to mi gdzieś uciekł i to ten taki podwójny, albo mi się wydaje. No dobra, jak się znajdzie, to się znajdzie. Dobra, biorę wagę.
I zaraz to wszystko zważę. A waga wskazuje ponad 17,5 kg po 2,50, no liczyć 44 zł. Czyli za 44 zł udało mi się to wszystko na złomowisku wyrwać. No i w kolejnych dniach pokażę Wam odzysk tego srebra i podsumowanie oraz podsumowanie sprzedaży, no i na co ewentualnie to srebro zamienię. Na pewno zamienię na kolejne srebro, tylko już takie czyste, czterodziewiątkowe, tak jak mówiłem na początku. Dobra, odstawiam to i pomalutku będę się z tym ogarniał, a teraz przechodzimy do paczki od Mateusza. Paczka duża, solidna i ciężka. No i zajrzyjmy do środka. Co tam Mateusz do kartonu spakował? No zobaczcie. Jakiś dekoder mały, dekoder większy. Jest tego więcej. Dobra, wyrzucę to sobie wszystko na stół. No i zaraz pokażę Wam w całej krasie. No i zobaczcie, taka piramidka sprzętów elektronicznych, z których można odzyskać ciekawe płytki. Są też przewody, piloty, będzie też trochę miedziuchy, takiej błyszczącej, a ona idzie na bieżące funkcjonowanie warsztatu, no i oczywiście wyposażenie schronu. Dzięki Mateusz bardzo za to. Na pewno też się tym zajmę w niedługiej przyszłości, bo fajnie jest tą elektronikę odzyskać. Może tam ciekawego coś jeszcze będzie, bo to widzę, że dekodery i inne urządzenia trochę starsze, więc zobaczymy, co mają w środku. Ale najpierw, tak jak mówiłem, zabieram się za odzysk srebra z tych ponad 17 kg różnych urządzeń. No i zobaczymy, na ile tego srebra z tego można liczyć. Także ja się zabieram najpierw za porządki, a później za rozkręcanie i odpalanie. Trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku.